Jesteśmy na Słowackiego 44 i otwieramy sobie drzwi. I mamy tam windę. Pilawa. Ale tu coś przynajmniej. I otwarte z tyłu jest. Pilawa. Listek skonserwuję. Patrzcie, uwaga. Jedzie. Takie obrazki. Dobra, Pilawa jedzie. Dobra. Idziemy na trzecie. To jest winda Pilawa z roku 2011. Panoramiczna. Tylko dobudowywali tutaj windę, widać. Takie widoczki. Wyświetlacz, lustro, cześć. Tutaj mamy kamienicę, podwórko. To nie działają te piętra inne, co są zaklejone. Wysoko już. I tam taki budynek. No taki jakby nie Mark, tylko Pilawa to jest. Trochę inna ma części, ale dźwięki ma jak nie Mark. Wolna jest, bo to hydraulik pewnie. Hydrauliczna kabina, winda. Dobra. To była winda Pilawa. Na Słowackiego ileś tam. Dzięki za oglądanie. I pozdrawiam. Teraz są zamknięte, patrz. Jest trzeci Słowackiego. Dobra, dzięki za oglądanie. Słowackiego 44.